Już dzisiaj druga wieża widokowa. Na poprzedniej przynajmniej mieliśmy widoki. Teraz z tymi widokami trochę gorzej. Pojechaliśmy na Kaszuby do Muzeum Ziem Kaszubskich. Jesteśmy w miejscowości Wdzydze Kiszewskie. Mamy chatki przeniesione z całych Kaszub z XX wieku, przed wojną. Przedwojenne chatki. I całość tworzy takie małe miasteczko, ówczesną wioskę. Z racji tego, że teraz jest wszystko pozamykane, można obejrzeć tylko z zewnątrz, bo normalnie w sezonie to chatki są potwierane i możemy zobaczyć, jak ludzie żyli na początku XX wieku,
Czym się zajmowali?
czym się zajmowali. No, taka klasyczna staropolska wieś.
Albo staroniemiecka.
Obecnie jest sobota przed południem i nie ma tutaj poza nami żywej duszy. Znaczy jest pan na wejściu i tyle. Wioska jest na tyle obszerna, że normalnie podczas gdy to wszystko będzie otwarte, to na pewno można tutaj spędzić cały dzień.
Te na przykład tu są poczwórne.
Nie wiem, no jakiś zwierz.
Dzień dobry, poproszę gumę turbo i dwa Donaldy. Dziękuję. Jest to muzeum XX wieku, a więc jak mogłoby zabraknąć klasycznego kiosku ruchu. Branding został pewnie zdjęty, dlatego że no.
Orange nadal masz naklejkę.
O. Orange nadal jest.
Opuszczamy skansen, by przetrząsnąć 10 km w poszukiwaniu wieży widokowej.
Właśnie dreptamy na wieżę widokową Wieżyca. Jakbyście się kiedyś zimą chcieli wybrać na szlaki, to zaopatrzcie się w raczki. Bo
Pewnie wszyscy to wiedzą poza nami.
a całkiem możliwe. Już dzisiaj druga wieża widokowa. Na poprzedniej przynajmniej mieliśmy widoki. Teraz z tymi widokami trochę gorzej, bo się trochę śniegu rozpadało, ale idziemy wyżej. Ja z moim lękiem wysokości to wyzwanie. Chociaż nie. Dzięki temu śniegowi i zerowej widoczności ja z moim lękiem wysokości jakoś sobie daję radę. Jesteśmy na szczycie. Widoki przepiękne.
To jest najwyższy szczyt tutaj.
Może nie widzimy daleko, ale śnieg dodaje uroku. Zresztą zobaczcie sami. Wejście na szczyt kosztuje 10 zł. Jak na wieżę trochę dużo, ale za to klimat jest.
Jak już jesteśmy w okolicy, to żalem byłoby nie zobaczyć pewnej samowoli budowlanej, mianowicie zamek w Łapalicach. No, miał rozmach. Miał rozmach naprawdę.
Kiczowate.
Wiesz, jakby to było skończone? Miał być dron, jak to dość popularne ostatnio na YouTubie, no ale niestety mamy śnieg, deszcz, a ja nie mam wodoodpornego drona.
Sobota dobiega końca, a my ruszamy w okolice Bydgoszczy.
Mimo że pogoda nie dopisuje, wybraliśmy się do miejscowości Nowe Smolno na mały spacerek niebieskim szlakiem turystycznym. Pod Bydgoszczą znajduje się skrzyżowanie współrzędnych geograficznych. Jest to miejsce zaznaczone obeliskiem. Udało mi się znaleźć informację, że pierwszy na świecie zaznaczony trwale został w Ugandzie, a drugi właśnie w Polsce. Jeżeli wiecie dokładniej, to napiszcie w komentarzu. A tymczasem my jeszcze idziemy w jedno miejsce, które to jest niedaleko. Nie są to kamienne kręgi, a jeden krąg. Dokładnie pod tym kamieniem przepływa żyła wodna i ta woda, która jest w środku, tutaj w dziurze, jest podobno bardzo, bardzo czysta. Zwierzęta przychodzą tutaj pić, aczkolwiek z tym miejscem jest jeszcze związana jedna historia. Podobno kiedyś tutaj była mogiła, a tu stał wielki krzyż na betonie. Ścieżka do tego miejsca była ozdobiona kwiatami, aczkolwiek krzyż zniszczono, prochy wykopano i dlatego mamy tutaj ten wielki dół. Czy to prawda? Ciężko stwierdzić, ale poczytamy, doczytamy, może znajdziemy jakieś informacje. Obecnie to miejsce nie jest w ogóle oznaczone. Na mapach Google jest, ale tutaj, bo dosłownie 100 metrów dalej mamy skrzyżowanie dwóch współrzędnych geograficznych.
Jak już jesteśmy przy Bydgoszczy, to przenieśmy się na chwilę do Myślęcinka. Tam również znajdziemy kamienny krąg, a także piękną śnieżną scenerię.
Śnieżny Snorlax za nami. Wybraliśmy się zimą. O, jak spadł śnieg, to wybraliśmy się do Myślęcinka Bydgoskiego. Szczerze, mieszkam tutaj, a pierwszy raz jestem zimą w Myślęcinku. Karolina pierwszy raz chyba też jest w Myślęcinku w zimę, ale na pewno pierwszy raz widzi śnieg, bo bawi się jak dziecko.
Jak mam stąd wyjść?
Nie wychodź.
O, tu będzie gorzej.
No. Karolina jest pierwszy raz na śniegu.
<laughs> Nieprawda. <laughs>
<laughs> Chyba kupimy jej łyżwy.
Nie chcę, nie lubię.